Cześć, w dzisiejszym filmie opowiem Ci, dlaczego może to być hossa Bitcoina i nie będzie opłacać się, aby kupować altcoiny. Taka sytuacja może wystąpić, jest ona bardzo prawdopodobna z kilku powodów, które pokażę Ci już za chwilę. Natomiast zwracam uwagę na to, że Bitcoin przy obecnej kapitalizacji, przy obecnym market capie potrafi generować wzrosty na poziomie dwudziestu do dwudziestu pięciu procent w skali kilku dni, co oznacza, że no, może po prostu być bardziej opłacalne, aby kupować bitcoina niż altcoiny. Da po prostu on większe zyski. Zanim zaczniemy, pamiętaj, że to nie jest porada inwestycyjna, są to tylko moje przemyślenia. Lecimy. Zacznijmy od Stanów Zjednoczonych i obietnic Donalda Trumpa. Donald Trump przed wyborami obiecywał, że jeśli zostanie kandydatem, zwycięskim kandydatem na prezydenta w Stanach Zjednoczonych, to zwiększy rezerwy po prostu finansowe Stanów właśnie o bitcoina i tutaj bagatela o milion sztuk. Senator Cynthia Lummis na platformie X wstawiła swoje zdjęcie z laserowymi oczami. Laserowe oczy oznaczają maksymalistę bitcoina. No i tutaj w kolejnym poście wspomina, że po prostu Stany będą budować strategiczne rezerwy właśnie między innymi przy pomocy bitcoina. Jest to bardzo bycza informacja. No po prostu cena tego szóstego listopada bardzo mocno po tych informacjach spompowała, no ale nic dziwnego, nie mieliśmy takiej sytuacji na rynku kryptowalut. Zazwyczaj właśnie ten rynek był atakowany. Poprzedni rząd w Stanach, który chciał delegalizacji kryptowalut, no tutaj raczej był nastawiony negatywnie do rynku krypto, natomiast obecna, obecna władza no tutaj będzie budować rezerwy przy pomocy bitcoina, więc jest to bardzo, ale to bardzo ciekawa sytuacja. A na naszym polskim podwórku wyszła informacja dokładnie dzisiaj, że Sławomir Mentzen, czyli kandydat Konfederacji na prezydenta Polski, po prostu będzie te rezerwy również za śladami Donalda Trumpa, będzie te rezerwy Polski zwiększał właśnie przy pomocy bitcoina, więc tutaj no jest to bardzo ciekawa obietnica, no i jest to ruch, aby przyciągnąć większą liczbę po prostu gdzieś tam elektoratu, no ale jest to bardzo dobra informacja właśnie dla inwestorów bitcoinowych. Kolejna bardzo ważna informacja są to spotowe E T F-y na bitcoinie, no, które zaczęły e, po prostu skupować tego bitcoina, e, czyli mieliśmy taką, taki efekt kuli śnieżnej po wyborach w Stanach Zjednoczonych. Zobaczyliśmy, że ta cena bitcoina pompuje, no i za tym poszły właśnie zakupy poprzez te E T F-y, czyli po prostu ludzie w Stanach Zjednoczonych zobaczyli, że ta cena rośnie, no i jak typowa ulica zaczęli tego bitcoina skupować. Możemy zobaczyć, że tutaj no, były dni, w których zbliżaliśmy się bardzo mocno do szczytów, które wybijaliśmy na początku tak naprawdę wprowadzania E T F-ów. No i jest to również bardzo dobra informacja z uwagi na to, że jeśli ta cena będzie pompować, no to po prostu te E T F-y będą akumulować jeszcze więcej bitcoinów i im większe te wzrosty będą, no to tym więcej te E T F-y będą skupować. Wiele osób wypowiadało się, że no, Chiny tutaj odstają od rynku krypto, od bitcoina. Ja tutaj patrząc na wykres spotowych E T F-ów na bitcoinie w Hongkongu, no to możemy zauważyć, że też tutaj ten pik bardzo fajnie wystrzelił. Mieliśmy kilka takich dni, w których te E T F-y zaczęły skupować. Teraz to się uspokoiło, no ale patrząc na przeszłe miesiące, no to tutaj mieliśmy bardzo fajny bodziec właśnie po wyborach, właśnie po spotowych E T F-ach w Stanach. No i cóż, jest to taka informacja, że po prostu te E T F-y skupują bardzo duże ilości bitcoina i w dłuższej perspektywie po następnym halvingu bitcoina, no to te E T F-y będą skupować po prostu, nawet jeśli takie same ilości bitcoina, no to tego bitcoina nie wystarczy i może oznaczać to po prostu wystrzał, to, że cena bitcoina poleci w kosmos. MicroStrategy kupuje kolejne bitcoiny i nie są to małe ilości, ponieważ jest to ponad pięćdziesiąt jeden tysięcy sztuk bitcoinów. No, Michael Saylor tutaj no, akumuluje bardzo duże ilości, ilości tego bitcoina. Również no, bardzo mocno pompuje nam to cenę. Jest to super informacja z uwagi na to, że po prostu kolejne wielkie firmy będzie po prostu to przyciągać, tak? Ponieważ firmy często kopiują swoje ruchy i tak jak w przypadku Stanów Zjednoczonych widzimy, że tutaj Polska idzie za śladem po prostu Stanów, to tak inne państwa również mogą zobaczyć ten trend i gdzieś tam, gdzieś tam będą chciały akumulować również bitcoina, pójść w ślady Stanów Zjednoczonych jako jednej z największych gospodarek na świecie. No to tak samo tutaj mega korporacje, wielkie korporacje również mogą chcieć iść śladami właśnie MicroStrategy i akumulować bitcoina jako swoje, no, jakieś inwestycje, jakiś kapi-, jakiś kapitał inwestycyjny. No i tutaj mamy również ciekawą informację dziesiątego grudnia. Firma Microsoft, więc bardzo, bardzo duży gracz na rynku technologicznym. Będzie tutaj akcjonariusze, akcjonariusze Microsoftu będą się zbierać i głosować nad tym, czy właśnie tego bitcoina akumulować jako firma, żeby dorzucić go do portfela inwestycyjnego, więc możemy zobaczyć, że no, jest to tutaj <laughs> duże zainteresowanie Bitcoinem. No i jeśli się tak stanie, jeśli przegłosują to pozytywnie, no to lecimy na pewno bardzo, bardzo wysoko. Jeśli do tego czasu przebijemy sto tysięcy, czyli tą taką barierę psychologiczną, no to ja uważam, że lecimy w kosmos i no, y, możemy zobaczyć tą mityczną Bożą świecę. I ostatnia informacja na dziś. CryptoRover na platformie X pokazuje, jak zachowywał się Bitcoin po wygranej Donalda Trumpa w dwa tysiące szesnastym roku. No i w którym momencie jesteśmy obecnie na rynku kryptowalut, jeśli chodzi o Bitcoina w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Jak pokazuje wykres, no jesteśmy tutaj w momencie, no, w którym powinniśmy wystrzelić zgodnie tutaj z analogią do dwa tysiące szesnastego roku. Oczywiście jest to spekulacja, jest to ciekawostka, no, jest ona dość prawdopodobna. Ja bym aż ra-, raczej tutaj tak wysoko nie szedł ze względu na kapitalizację, że te poziomy będzie no, bardzo ciężko gdzieś, gdzieś tutaj przebijać, ale w skali gdzieś tam kolejnych lat jest to moim zdaniem bardzo, bardzo prawdopodobne z uwagi na to, że bitcoinów po prostu brakuje. Bitcoinów wydobywamy coraz mniej, z kolejnym halvingiem te wydobycie zmniejsza się o połowę. E T F-y akumulują, akumulują bardzo duże ilości bitcoina, nowe osoby dołączają do rynku, nowe osoby zaczynają interesować się technologią blockchain. No i tutaj no, wydaje mi się, że po prostu bitcoin no, będzie bardzo, ale to bardzo mocno pompować. No, a w przypadku altcoinów, no tutaj uważam, że no po prostu gdzieś te altcoiny zwyczajnie z rynku znikną, ponieważ Bitcoin zacznie generować takie zwroty z inwestycji, że nikt tych altcoinów nie będzie chciał. No i właśnie w sytuacji, gdy Bitcoin bardzo, ale to bardzo mocno rośnie, no to mogliśmy już tutaj zauważyć, że wzrost Bitcoina o dwadzieścia pięć procent w skali kilku dni, Generował bardzo duże zwroty z inwestycji. Natomiast no, altcoiny wypadały nieco gorzej. Mm, No tutaj były to również dobre zwroty, ale mm, jeśli zainwestujemy w jakieś memecoiny, mm, czy też w jakieś projekty, które nie mają zbyt dużej wartości, no to wiąże się to z ryzykiem. Natomiast jeśli chodzi o bitcoina, no to bitcoina akumulują państwa, akumulują wielkie korporacje, e, znani ludzie w świecie polityki, e, czy też celebryci, więc tutaj no, jest to bardziej bezpieczne, jeśli można tak nazwać, że wieloryby skupują bitcoina e, na poziomie siedemdziesięciu tysięcy dolarów za sztukę, e, no to ta cena jest jakoś, mm, można powiedzieć, zabezpieczona w taki sposób, że raczej tutaj nie powinniśmy spaść poniżej tego poziomu, z uwagi na to, że no raczej nie będą chcieli tracić swojego kapitału, no i zrobią wszystko, żeby tą cenę mm, trochę spompować i ewentualnie bitcoina sprzedać, więc jest to mm, no, maksymalne gdzieś tam bezpieczeństwo na rynku kryptowalut. Y, Można powiedzieć gdzieś tutaj z tym dobrym, czy też bardzo dobrym e, zwrotem z tej inwestycji, ponieważ mm, no tutaj Bitcoin wykręcał jeden z lepszych wyników i było to e, gdzieś tam w granicach top piętnaście, mm, top dziesięć, top piętnaście em, wyników według performance'u e, właśnie po tych wzrostach. Więc to by było na tyle. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie, w jakim kierunku będziemy lecieć na rynku krypto i słyszymy się w następnym odcinku. Cześć!